Bierz się do pracy ostro. Śniadanie podaj, siostro. I rób to, co ci mówię. Zmyj naczynia. Wyczyść obuwie. Napal w piecach i wymieć sadzę. A spiesz się! Ja ci dobrze radzę. Nanoś mi drew ze dworu. Garnki w kuchni wyszoruj i posprzątaj. Bo ja za ciebie nie sprzątnę. A moje córeczki są wątłe. Szkoda ich każdego paluszka. Ruszaj się! To robota w sam raz dla kopciuszka.
Stąd poszło, że sierotkę nazwano Kopciuszkiem, a ona ocierała łzy fartuszkiem, szorowała, harowała i przy pracy tak cichutko sobie śpiewała.
Hejże płynie woda, woda płynie hejże, a ja jestem młoda, to się w wodzie przejrzę, niech mi powie woda, czyja to uroda, czy odbija woda mnie, czy to jestem ja, czy nie. Wezmę wody stróżkę, zmyję kurz i sadzę, nie chcę być kopciuszkiem, wody się poradzę. Niech mi powie woda, czyja to uroda, czy odbija woda mnie, czy to jestem ja, czy nie.
A macocha z córkami siedziały w salonie, kremem nacierały dłonie, szlifowały paznokietki różowe i taką prowadziły rozmowę.
Hmm. Czemu moja córeczka jest pląsa? Czemu moja Haneczka się dąsa?
Bo lusterko się ze mnie natrząsa. Nie pomogą koronki i tiule, gdy widzi taką brzydulę.
A, a ty, córuś, czemuś taka krzywa? Na czym ci Kasieńko zbywa?
Mam ja, matko, zgryzoty nie ustaną, żem brzydka.
O,
I zostanę starą panną. Ja bym te wszystkie lustra wytłukła. Bo wygląda w nich jak kukła.
to nieprawda! Buziaczek masz słodki. Dla mnie obie jesteście śliczniutki. Porównać was można z kwiatuszkiem.
A nie z takim kocmołuchem kopciuszkiem.
Gdybym wyładniała, wszystko bym oddała. Sukienkę z koronek i złoty pierścionek. Oj mamo, oj mamo.
Ciągle w kółko to samo.
Nie chcę być księżniczką, chcę mieć ładne liczko i dłonie, i ręce, i nie chcę nic więcej. Oj mamo, oj mamo.
Ciągle w kółko to samo.
Oj mamo, oj mamo.
Ciągle w kółko to samo.
W tym czasie królestwo znajdowało się pod władzą starego króla. Pewnego dnia władca na długim i burzliwym spotkaniu z ministrami zdecydował, że nadeszła właściwa chwila, aby jego syn ożenił się i przejął tron. Ministrowie przygotowali długą listę wszystkich panien w królestwie. Bal miał się odbyć na początku miesiąca.
Czy słyszycie? Kasieńko, Haneczko, trąby grają gdzieś niedaleczko. To Herold! Dość narzekań, dość tych smutnych minek. Lecimy na rynek! A ty, Kopciuszku, do kuchni!
Do rycerzy, do szlachty, do mieszczan. Jego królewska mość, wielce wzruszony, ogłasza na wszystkie strony, że jak każe pradawny zwyczaj, szuka nadobnej żony dla syna królewicza. Obwieszczam więc wszem i wobec, że dnia pierwszego czerwca w pałacu bal się odbędzie, a którą pannę królewicz wybierze, której da pierścień i słowo, ta będzie przyszłą królową.
Mamo, ja chcę być na balu!
Mamo, ja chcę pójść w złocistym szalu.
Kup nam jedwab cienki.
Spraw nam nowe sukienki.
Ach, me córeczki drogie! Wszystko w mieście wykupię, by dodać wam urody. Kopciuszku, do roboty!
Zawij mi papiloty.
Kopciuszku, patrz, brudasie, jest plama na atłasie.
Przynieś mi moje pończoszki.
Daj mi chusteczkę w groszki.
Kopciuszku, zapal świecę. Idź, powiedz woźnicy, niech już konie zaprzęda. Pojedziemy karetą. No spiesz się, a szyby przetrzyj im szmatką.
Już lecę, pani matko.
Mamo, już jestem gotowa.
Ach, jak cię ujrzy królowa, chyba jej serce zmięknie. Wyglądasz tak pięknie.
A ja? Cóż powiesz, mamo?
Ty, ty wyglądasz tak samo. No, ale czas ruszać w drogę.
Macocha pojechała, siostry się wystroiły, a ja już nie mam siły, a ja już nie mam siły. Muszę wciąż jak kopcio, kop, kopciuszek wybierać groch z popiołu. Czyż ja nie mam serduszka? Słyszę jego pukanie.
Po coś tych płaczów, Kopciuszku? O wszystkim dowiedziałam się od ptaszków. Pójdziesz na bal, a chyba nie chcesz tam iść z zapłakanymi oczkami. Hokus pokus, czary mary, zrobię czary nie do wiary. Hokus pokus, puk. Kopciuch zada trochę szyku. Hokus pokus, stań się bardzo elegancka. Hokus pokus, a ty, dynio, stań się piękną karetą.
Skrzydełka jak u biedronki, włosy złocone słonkiem, włosy złocone słonkiem. La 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 la, a włosy złocone słonkiem. Słoneczko, świeć nam świeć, z motylkiem wróżko leć.
Chyba.
Chodź, pojedziesz karetą, lecz pamiętaj, wróć przed północą. Ten warunek spełnić musisz dokładnie, bo inaczej wszystko przepadnie, wszystko zniknie, a zostanie niewiele, brudne rzeczy i groch w popiele. Więc powtarzam.
Ach, nie musisz. Mam wiem, mam wrócić przed północą. Dzięki, dzięki. Jestem taka szczęśliwa.
Oto królewska para nadchodzi wraz z królewiczem. Każda z przybyłych panien ma przejść przed ich obliczem. Proszę więc wszystkie damy. Zaczynamy. Panna Adela ze Srebrnego Strumyka.
O, jaka jaka ładna to.
Panna Anna, córka złotnika.
Tadeusza.
Córki wdowy, panna Katarzyna i Hanna. A oto panna nieznana w mieście, która w skromności niewieściej nie zdradza i nie wymienia imienia ni pochodzenia.
Pozwól, że podam ci ramię. Choćbyś była sierotą biedną, z tobą chcę tańczyć, z tobą jedną.
Królewiczu, zaszczyt to i szczęście. Ach, muszę biec do miasta, już północ. Bije dwunasta. Nie mam czasu do stracenia. Królewiczu, do widzenia.
Zaczekaj, nie uciekaj! Dworzanie, zatrzymać ją! A kto ją zatrzyma, złoty pierścień ode mnie dostanie.
Pantofelek zgubiła na schodach.
Nazajutrz syn królewski kazał obwieścić trębaczom, że poślubi pannę, na której nóżkę pantofelek będzie w sam raz. Wysłał też z tym pantofelkiem zaufanego dworaka, aby się zajął przymiarkami.
Do rycerzy, do szlachty, do mieszczan. Jego królewska mość kieruje orędzie. Straż królewska poszukiwać ma wszędzie. A gdy znajdzie się właścicielka pantofelka, w otoczeniu dam i rycerzy do pałacu ją sprowadzić należy.
Panien chyba ze dwieście czekało, proszę mi wierzyć, by pantofelek przymierzyć. Królewscy strażnicy chodzili od domu do domu i szukali, gdzie ta nóżka niewielka pasuje do pantofelka.
Za dużo stópka.
Przyszli wreszcie do mieszkania macochy, a córeczki w jedwabne pończochy stopy przystroiły i w pantofelek pchają z całej siły. Lecz na nic to się zdało, bo wybranka królewicza miała stopkę bardzo małą.
Czy ja bym też mogła przymierzyć ten bucik?
Wracaj do kuchni, Kopciuszku. To nie jest miejsce dla ciebie.
Mam rozkaz przymierzyć pantofelek dla wszystkich panien w królestwie. A to ci niespodzianka. Pasuje jak ulał. Więc to ty jesteś wybranką królewską. Pójdziesz ze mną, panienko, do króla.
Mamo, ja się chyba zabiję! Mamo, ja tego nie przeżyję!
Świat się kończy! Daję słowo! Nasz Kopciuszek zostanie królem!
Wszyscy odprowadzili Kopciuszka do królewskiego pałacu. Syn królewski nie posiadał się ze szczęścia i zachwycał się bez ustanku swoją śliczną narzeczoną. Królowa kiwała z uznaniem głową, a król podszeptywał jej do ucha, że nigdy nie widział tak wdzięcznej twarzyczki.
Jego królewska mość wszem i wobec obwieszcza, tym z bliska i tym z daleka. Nadszedł kres wszystkim smutkom. Jesteśmy szczęśliwi, że nasz królewicz się żeni. Król wyprawia huczne wesele, a was wszystkich zaprasza na ucztę.
Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci im coś o tym latają samolotem. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje chłodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Bo z wami jest weselej, prosimy razem knieje, a w kniejach i dąbrowach przygoda już się chowa. My ją znajdziemy sami, my chłopcy z dziewczętami, a kiedy daję słowo, że będzie kolorowo.